Cześć, witam serdecznie, Paweł z tej strony. Kolejne podsumowanie wyników przed nami. Co się wydarzyło w poprzednim miesiącu, a więc miesiąc czerwiec. Jak zamknęliśmy? Czy były duże straty? Czy nam nie szło? Czy jesteśmy słabi? A może szło nam po prostu zajebiście? A może byliśmy konsekwentni w działaniu? Może nasze plany, nasze działania po prostu się realizowały? Ja jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda u Ciebie, to znaczy, czy realizujesz swoje plany, które zakładasz, czy później się ich trzymasz i jakie efekty Ci to przynosi. Bo o efektach moich, tego co robimy w całym projekcie, w rocznym mentoringu, za chwilę porozmawiamy. I pozwól, że przejdę w zasadzie od razu do bieżącego podsumowania. Odpalę się na full screena, tak żeby dla Ciebie to było bardziej czytelne. Mamy Trade View, przegląd miesiąca czerwiec, a więc od pierwszego, tutaj daty są, ale jeszcze raz sobie je kliknę. Filtrujemy, jak nam idzie miesiąc czerwiec i zacznijmy od początku. Ogólne zestawienie, ogólny raport tego, jak to wyglądało. Początek miesiąca, gdzieś tam jakiś, że tak powiem, drobny, spokojny dzień na plusie 480 dolarów. W miesiącu czerwcowym, no ja jakby nie byłem w 100% efektywny, dlatego że miałem okres wakacyjny w międzyczasie. Niemniej trochę się działo. Później widać to po tych słupkach, że 4 czerwca super dzień, jeżeli chodzi o wyniki. Możemy sobie kliknąć. Coś, co nam tutaj niesamowicie płaciło, to tak naprawdę złoto. Złoto nam zrobiło robotę i w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ten dzień. Pozostałe dni powolutku rzeźbiliśmy swoje, nie są spektakularne, nie wygraliśmy życia dzięki temu, to nie były miliony, ale wyniki konsekwentnie, spokojnie po prostu realizowaliśmy swoje plany. 10 czerwca około 1000 dolarów na plusie, też możemy sobie kliknąć, tu było więcej różnych pozycji, tu znowu ponownie złoto było tym instrumentem, który nam wygrywał dzień. Kolejny dzień 11 1500 i tu już, że tak powiem, bardziej wyrównane te wyniki i funt bardzo dobrze zapłacił, chyba najlepiej tego dnia. Tak jest, ponad 400, ale euro dolar też dobrze płacił. Tu ponownie funt, także wynikowo bardzo dobrze. No i dochodzimy do momentu, kiedy kilka dni przerwy, 16 czerwca, mam nadzieję, że pamiętasz, mam nadzieję, że kojarzysz tego typu wydarzenie, tak zmienimy znowu układ. 16 czerwca, Kurczę, co tam się działo? Wielu z nas, wielu uczestników rynku straciło masę pieniędzy, dlatego że było bardzo ważne wydarzenie, tak zwane oświadczenie grupy FOMC. I no, trzeba powiedzieć jasno, to znaczy cały komunikat, cała historia, całe oświadczenie poszło w tym kierunku, że zobaczyliśmy decyzję w sprawie stóp procentowych, ale też umocnienie się takiego instrumentu jak dolar. No i jeżeli byliśmy w złych kierunkach, to trzeba było bardzo szybko uciekać z pozycjami i my to zrobiliśmy. To znaczy w naszym planie chcieliśmy coś zrobić, chcieliśmy zagrać, chcieliśmy zarobić na tego typu wydarzeniu, ale w związku z tym, że nasze doświadczenia mówią o tym, że tego typu sytuacje, tego typu momenty na rynku powodują wysokie ryzyko albo są obarczone wysokim ryzykiem, to my musimy być na to przygotowani. I to nie jest tak, że możemy postawić wszystko i na zasadzie albo mnie przejedzie, albo mnie nie przejedzie. Być może przy jakimś małym koncie, przy tak zwanej metodzie runowej miałoby to sens, ale w momencie, kiedy ty prowadzisz rachunek długoterminowo, tak jak my, to nie możesz sobie pozwolić na tego typu sytuację, więc trzeba uciąć straty. I to jest ogromny problem większości ludzi, którzy są na rynku. To znaczy fajnie, ja potrafię otwierać pozycje, tam potrafię nawet ustawić stop lossa, potrafię ustawić take profit, niektórzy nie ustawiają. To jest rzecz wtórna, ale w momencie, kiedy moja pozycja przechodzi w stratę i ona zupełnie nie idzie po mojej myśli, to jest to arcytrudny moment, arcytrudna sytuacja powiedzieć: pomyliłem się, wychodzę. Zdecydowanie częściej u ciebie, u mnie też to się kiedyś pojawiało. Na szczęście to przepracowałem, na szczęście mam już dzisiaj inne doświadczenia, ale zdecydowanie trudniej jest powiedzieć sobie, tak, popełniam błąd, to nie jest zgodne z tym, co ja chciałem zrobić i koniec. I trzeba wyjść, trzeba zamknąć, trzeba zapomnieć, trzeba poczekać na inną sytuację, na inny moment i tak dalej, i tak dalej. Mówię o tym, dlatego że to jest przykład jednego dnia w roku, który jest nieprzewidywalny, jeżeli tego typu wydarzenie jest. Oczywiście komu się udało, temu się udało. Niestety, patrząc po doświadczeniach, wiele osób skończyło z kontem prawdopodobnie blisko, blisko zera. I to jest pewna nauczka, ale kto się na tym nauczy, kto wyciągnie z tego wnioski? Na pewno ktoś, kto sobie zanotował, na pewno ktoś, kto sobie zapisał te rzeczy i zwrócił uwagę, jakie to było wydarzenie, co się wydarzyło, tak? Czyli jaka była konsekwencja tego wydarzenia. Teraz mało tego, jeżeli podsumowałeś albo podsumujesz sobie ten dzień, ten tydzień, ten moment, że on był istotny i być może w przyszłości lepiej tego typu sytuacji unikać, to to jest bardzo dobra droga, to jest bardzo dobry kierunek, że właśnie dzięki takiej decyzji, takiemu podejściu w przyszłości nie popełnisz tego błędu. Natomiast jeżeli za jakiś czas zdarzy się wydarzenie, czy pojawi się jakiś moment na rynku, który będzie obarczony podobnym ryzykiem, a ty znowu popełnisz ten błąd, to pytanie, czy zaliczasz się do osób mądrych, sprytnych, inteligentnych, które rozumieją rynek, które ogrywają go i potrafią wyciągać wnioski? Czy też zaliczasz się do osób, które w kółko kręcą się, nazwijmy to w okolicach zera, czasami zarabiamy, czasami tracimy, ale w kółko się kręcisz, dlatego że wciąż popełniasz te same błędy. Do której grupy ludzi się zaliczasz? Ja uważam, że do tej pierwszej. Dlatego nie spartacz tego, nie olej tego, dociśnij temat, zapisz, zapamiętaj i w przyszłości, jeżeli nie musisz zagrywać, to nie zagrywaj, a jeżeli jesteś w pozycjach, to zrób tak jak my, za chwilę to pokażę. Po prostu wyjdź z tych pozycji, jeżeli one nie idą w twoim kierunku i nie kombinuj już, że tam na tym zarobisz, że cena wróci, że o, jak teraz wystawię drugą, trzecią, czwartą, piątą, dziesiątą pozycję, to w końcu odwróci i zarobię. Nie. Powiedz stop, będą kolejne okazje, nasze wyniki, nasz plan działania dokładnie to pokazuje, że tak jest. Przechodzę z powrotem na full ekran i mamy tak. 16 czerwca, strata. <clears throat> Z jakiegoś tam plusu, byliśmy chwilę na plusach, ale finalnie minus. Między innymi nas tutaj S&P najmocniej rozjechało. Ileś tam naście kontraktów, 3600, koniec, wyjście, bo cena zaczęła reagować po prostu w złym kierunku. I tyle, to jest duża strata. Straciliśmy 3300 dolarów. Bolało jak diabli, jak cholera. Przecież nie jesteśmy robotami. Też odczuwamy straty, też nas boli, też kalkulujemy, liczymy, że każdego dnia będziemy zajebiście do przodu. No po to też to robimy. Jesteśmy na rynku po to, żeby zarabiać. Ale takie dni jak straty się dzieją, są stałym elementem tego biznesu. Trzeba się nauczyć z nimi radzić. Finalnie, jeden dzień stratny, kolejny dzień, kurczę, znowu nam nie poszło, znowu nam nie pykło, drugi dzień z rzędu strata. Załamujemy się, poddajemy, jest ciężko, jest trudno, tu nas akurat złoto dalej gdzieś tam przewiozło. No, nie idzie znowu po naszej myśli, znowu minus 1000 dolarów. Chyba trzeba w cholerę rzucić ten trading, te inwestowanie, bo to po prostu się nie spina, ale Kolejny moment, kolejna sytuacja. To jest akurat między 16 a 28. Ja byłem w okresie wakacyjnym, więc pozycje off, wszystkie. I teraz 29. I można powiedzieć, zrobiliśmy swój wynik. 13 tysięcy w plusie. Na S&P sporo żeśmy pohandlowali. Tu widać to na S&P, sporo transakcji zrealizowanych, mniejszych, większych, na break-even, na stop lossie, na plusie, ale realizowaliśmy pełny dzień taki handlowy, bardzo dobry dzień pod względem zmienności. Można było powalczyć, można było wyciągnąć z tego bardzo dużo i korzystałem z tych okazji. Wynik finalnie bardzo dobry. Uwaga, po dwóch takich dniach handlowych, takich, które były w planie, na minusie, ale nie zmieniłem swojego podejścia, nie obraziłem się na konsekwentnie swoje. Później 30 czerwca i 980, tutaj dosłownie kilka pozycji, euro nam najlepiej zapłaciło. Tak się dzień tak naprawdę skończył. Tu nic więcej do roboty nie było. No i patrząc całościowo na cały miesiąc, pomimo tego, że początek był, bym powiedział, bardzo atrakcyjny, pomimo tego, że był okres przerwy, oddechu od rynku, ja jestem bardzo zadowolony, dlatego że skończyliśmy z wynikiem 25 451 tysięcy. Kolejny miesiąc, który mogę powiedzieć, że jest udany. Czy popełniamy błędy, czy są transakcje, które nam nie wchodzą, czy są dni stratne. Jak widzisz, tak są i będą, i one zawsze się będą pojawiały. Ale jeżeli masz plan, jeżeli masz jakąś strategię, którą się poruszasz, kilka strategii, bo jakieś my mamy podejście w tym zakresie, ja zawsze o tym mówię, nie ma jednej, która zawsze jest idealna, która zawsze płaci, nie, takie nie istnieją. Ale jeżeli masz plan, go realizujesz, trzymasz się tego, notujesz, mało tego, później z tymi notatkami sobie pracujesz, bo to pracujesz nad swoimi ewentualnie błędami, złymi decyzjami, to tak możesz się rozwijać i możesz być coraz lepszy w tym, co robisz. Najgorsza sytuacja to jest ta, o której powiedziałem. Było jakieś wydarzenie, była jakaś sytuacja, popełniłem błędy, nie zastosowałem się do planu, do strategii, do moich założeń handlowych, które sobie wcześniej założyłem, wymyśliłem na dany dzień, na daną sytuację. Nie zapisujesz tego, nie zapisujesz konsekwencji i to tych pozytywnych, i tych negatywnych, bo ja robię i jedne, i drugie. I się okazuje, że miesiąc czasu mija, 2 miesiące mijają i ty znowu popełniasz ten sam błąd. I to mega, mega mocno wpływa później na wynik końcowy, na ten ostateczny element. I się okazuje, że minęło kilka miesięcy, to tak naprawdę straciłeś czas. Przechodząc bardziej szczegółowo do tego raportu, do statystyk, Skuteczność w miesiącu czerwiec, bym powiedział, na dobrym poziomie, około 90%. Oczywiście skuteczność to jest dla laików, dla kogoś, kto jest zupełnie nowy na tym rynku, to ktoś może powiedzieć, no zajebista skuteczność, 90%. Natomiast im większe masz doświadczenie, tym bardziej rozumiesz ten element i ten punkt w inny sposób. To znaczy, możesz mieć skuteczność 99%, a i tak możesz tracić pieniądze na rynku. Tak jest. Pewnie za jakiś czas materiał w tym zakresie się pojawi na naszym kanale na YouTubie. Ale też możesz mieć skuteczność na poziomie 50, 40%, 40 kilku i może się okazać, że możesz zajebiście zarabiać na rynku. Ale żeby teraz nie wchodzić szczegółowo w dyskusję, jeżeli Ci to będzie interesowało, to zostaw lajka, ustaw sobie powiadomienia, po prostu, żeby dostawać informacje na temat tego, co publikujemy, kiedy się pojawiają materiały, a im więcej będzie lajków pod tym materiałem, tym ja bardziej się zmobilizuję do tego, żeby wytłumaczyć te elementy dotyczące skuteczności, jak należy ten parametr odczytywać, czy on jest zajebiście ważny na rynku, w ogóle w tradingu, w inwestowaniu, czy może w ogóle nie ma znaczenia, jakie są tam, powiedzmy, takie elementy kluczowe, na które Ty powinieneś zwrócić uwagę, kiedy patrzysz na strategię, kiedy oglądasz czyjekolwiek wyniki, nie tylko moje, ale w ogóle na rynku osób, jak tutaj, czy się tym sugerować, czy zupełnie nie, a może jest coś istotniejszego. Dzisiaj mogę Ci powiedzieć, że dla mnie istotniejszym parametrem jest średnia strata, bo to jest ile traciła pozycja średnio, jeżeli była stratna, to ile ona traciła, a ile zyskiwała pozycja średnio. I to jest parametr, który uważam, że pomimo tego, że mam bardzo dobry miesiąc, wynikowo, kasowo, możesz powiedzieć, no zarobił, ale się tutaj gdzieś burzy, że mu nie pasują parametry jakieś. Tak, nie pasują, to znaczy te parametry się za bardzo rozjechały w tym miesiącu. Średnia strata była w sumie duża, albo relatywnie duża do tej, która zyskiwała. Idealna sytuacja dla mnie to jest, kiedy te parametry, czyli średnia zyskowna, średnia stratna pozycja, są blisko siebie. Wartości te są w miarę blisko siebie, to jest dla mnie idealny scenariusz, bo wtedy mogę oceniać inne rzeczy. Więc dla mnie osobiście, jakbym miał podsumować ten miesiąc, ogólnie jestem zadowolony, ale na pewno czeka mnie praca nad tymi elementami, czyli muszę popracować nad średnią stratą na pewno, żeby ona była relatywnie mniejsza, na pewno w relacji do zyskownej pozycji. Na tym mi będzie zależało, na tym się będę koncentrował, na tym będę się skupiał. To, że skuteczność, oczywiście życzę sobie jak najwyższej skuteczności, Wam również. Będę za Was trzymał kciuki. Jeżeli chodzi o instrumenty, które w tym miesiącu najlepiej płaciły, to S&P na kontraktach terminowych, złoto również bardzo dobrze, ale funt zajebiście płacił w tym miesiącu, euro również, złoto na CFD-kach również dobrze płaciło, Kanadyjczyk w końcu Kanadyjczyk gdzieś tam w topie, w tych topowych instrumentach, które dobrze, dobrze zapłaciły. Niestety poprzednie miesiące tak różnie pod kątem Kanadyjczyka. On nie był instrumentem, który dobrze funkcjonował, ale nie obrażam się nadal, będziemy, że tak powiem, się dotykać, będziemy się poznawać, będziemy działać. Na ten moment, jeżeli chodzi o podsumowanie, tyle. Jeszcze raz dzięki za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym materiale.